Cześć! Dzisiaj pokażę Wam trzy przepisy z użyciem matchy. Zacznijmy od pierwszego. Potrzebujemy jogurtu greckiego, matchy, granoli. Pamiętajcie, że możecie zrobić ją sami, ja nie miałam czasu i kupiłam gotową w sklepie. Jeden grejpfrut i erytrytol bądź jakiekolwiek inne słodzidło. Do wymieszania wszystkiego użyłam Thermomixa, ale pamiętajcie, że możecie to zrobić równie dobrze mikserem, blenderem albo po prostu ręcznie. Nie musicie posiadać Thermomixa. Wszystkie dokładne proporcje i przepisy znajdziecie też w opisie pod tym filmem. Teraz tak pokrótce. Do jogurtu greckiego dodajemy matchę, mniej więcej 1,5 łyżeczki, ale to też musicie sami później ustalić ze sobą, jak będzie Wam najbardziej smakowało, z jaką ilością tej matchy. Po wymieszaniu powinniśmy uzyskać taki przepiękny pistacjowy kolor. Z podanych proporcji mi wyszło 5 takich miseczek, więc pamiętajcie, że te proporcje możecie zmniejszyć w zależności od tego, ile potrzebujecie takiego jogurtu. No i ja też wcześniej zapomniałam o dodaniu erytrytolu, więc zrobiłam to dopiero na tym etapie. Powinnam to zrobić wcześniej, wtedy on by się też lepiej wymieszał. Na górze każdego jogurtu rozsypuję granolę. No i też ja użyłam migdałów blanszowanych, bo wydawało mi się, że będą fajnie tutaj się komponowały z tym wszystkim. A na samą górę dokładamy jeszcze czerwony grejpfrut i on smakowo naprawdę idealnie współgra z matchą. Jeżeli chodzi o jogurt, to ja już swoją porcję zjadłam, poczęstowałam nawet jeszcze sąsiadkę, mamę i ta porcja czeka na zegar. Ale też od razu mówię, że tutaj mocno czuć tą matchę. Z tych proporcji, które ja Wam podałam, wyszło 5 takich miseczek i na wszystkie 5 miseczek ja dałam tylko <laughs> 1,5 łyżeczki tej matchy, więc dosyć mało, a naprawdę ona jest tutaj bardzo intensywna, ale strasznie mi to smakuje. I w ogóle te dodatki dużo robią. Granola, oczywiście migdały, no i grejpfrut. Także taka wersja śniadaniowa, bardzo, bardzo polecam. Czas na drugi przepis i będzie to deser, coś naprawdę super, co musicie odtworzyć. Potrzebujemy oczywiście matchy, 3 jajek, cukru pudru bądź inne słodzidło, mąkę pszenną, limonkę i maliny lub jakiekolwiek inne owoce do dekoracji.
Zaczynamy od oddzielenia białek od żółtek do osobnych naczyń. Ja sobie też już w misce odważyłam tutaj potrzebną ilość cukru pudru, dlatego że Thermomix ma wbudowaną wagę, ale możecie to po prostu zrobić na wadze kuchennej. No i zaczynamy od ubicia białek. Po otrzymaniu tej piany z białek wsypujemy stopniowo, dalej mieszając cukier puder. Następnie dodajemy żółtka i mąkę pszenną. Tej mąki używamy naprawdę bardzo mało, dlatego że to jest takie typowo delikatne ciasto biszkoptowe. Po wymieszaniu wszystkiego powinniśmy uzyskać właśnie taką biszkoptową masę, którą ja tutaj sobie wcześniej już przygotowałam blaszkę wyłożoną folią spożywczą i na tej blaszce właśnie formuję z tej masy biszkoptowej takie jakby pancake'i, przypomina mi to takie pancake'i. Z tych proporcji wyszło mi 5, ale następnym razem chyba zrobiłabym je po prostu mniejsze i wyszłoby też ich więcej. No i te uformowane placuszki biszkoptowe pieczemy wszystkie, wszystko oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem, jak piec i tak dalej. Pamiętajcie też, że one będą delikatnie przywierać, więc musimy je delikatnie bardzo podważyć, najlepiej nożem, tak jak robię to właśnie tutaj. Później robimy taką dziwną rzecz. Ja sobie ustawiłam już kubki i kiedy te biszkopty są jeszcze ciepłe, składam je w taką łódeczkę i w ten sposób pozostawiam do wystygnięcia, żeby one po prostu utrzymały ten swój kształt. Kiedy biszkopty się studzą, robimy masę i chodzi po prostu o ubicie śmietany 30. Następnie dodajemy jakieś słodzidło, czy to cukier puder, może być zwykły cukier, erytrytol, co tylko chcecie tak naprawdę. No i oczywiście matchę, mniej więcej jedną płaską łyżeczkę. Trzemy też skórkę z limonki, dokładamy do wszystkiego i mieszamy. I powstanie nam taki mniej więcej krem, który układamy w tych łódeczkach biszkoptowych. Wypełniamy po prostu całą łódeczkę tym kremem.
I z wierzchu możemy je udekorować, jak tylko nam się podoba. Ja akurat zrobiłam to za pomocą malin, ale możecie tak naprawdę, wydaje mi się, użyć równie dobrze truskawek, borówek, tak naprawdę co tylko chcecie. Powiem Wam szczerze, że na to czekałam najbardziej, bo wydaje mi się, że to będzie ultra dobre. W ogóle zobaczcie, jak to ładnie wygląda. W sensie... W ogóle zobaczcie, to bardzo ładnie wygląda. No i jestem ciekawa. To jest przepyszne. Nie umiem nawet opisać tego smaku, ale jest tak dobre. Mimo że to jest deser, no bo to jest słodkie, tak? To jest takie mocno orzeźwiające. To jest mój zdecydowany faworyt, jeśli chodzi o te rzeczy z matchy. Bardzo mi to smakuje, naprawdę. To musicie serio odtworzyć, bo jest ultra dobre. Pycha. Ostatni przepis jest ultra szybki i przygotowanie go zajmuje dosłownie 30 sekund. Zaczynamy od pokruszenia lodu, ale też nie musicie go wcześniej kruszyć, możecie go po prostu dodać już do całego szejka. Ja zdecydowałam się akurat na kruszenie, ale też dlatego, że mam Thermomixa i było mi po prostu łatwiej to zrobić. Dodajemy mleko, następnie erytrytol. Ja akurat użyłam erytrytolu, ale może być również zwykły cukier. No i łyżeczkę matchy. Wszystko razem mieszamy i powstaje nam taki shake lodowy z matchy. Idealny moim zdaniem na letnie upały obecnie. Jak dla mnie to jest spoko, w sensie może nie byłby to mój ulubiony napój letni, choćbym, ale jest spoko. W sensie taki, wiecie, orzeźwiający napój. Orzeźwiający napój na lato. Myślę, że zrobię go ponownie. Może nie będzie on moim ulubionym napojem, ale wydaje mi się, że warto spróbować. Jak mogliście zobaczyć, robi się go naprawdę bardzo szybko, także polecam. Fajne orzeźwienie na letnie dni. I to już wszystko, co chciałam pokazać Wam w tym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, dlatego że to mnie bardzo, bardzo motywuje. Zapraszam również na Instagrama. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę, to również jest ultra miłe dla każdego twórcy na YouTubie, także będę za to wdzięczna. No a my widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!